Pompy ciepła to inwestycja. Jak zatem dzięki dotacjom sprawić, żeby była jeszcze bardziej opłacalna? Do dzisiejszego odcinka zaprosiłem Asię.
Dzień dobry.
Asia jest odpowiedzialna za temat dotacji. Chcieliśmy go przybliżyć, no bo warto z nich korzystać, skoro możemy uzyskać pieniądze i zmniejszyć nakład inwestycyjny na pompę ciepła, to dlaczego nie? Programów jest teraz całkiem sporo. Po kolei zaczynamy od początku, od pierwszego programu, programu Czyste Powietrze. Powiedz, Asiu, przede wszystkim do kogo kierowany jest program Czyste Powietrze?
Program Czyste Powietrze skierowany jest do beneficjentów, właścicieli lub współwłaścicieli domów jednorodzinnych, którzy chcą wymienić stare źródło ciepła na nowe ekologiczne źródło ciepła.
Czyli klient indywidualny, tak, który wymienia nieekologiczne źródło na ekologiczne. W źródle ekologicznym oczywiście mieści się pompa ciepła.
Dokładnie.
Dobrze. Czy są jeszcze jakieś warunki inne, dodatkowe, które mówią o tym, że ktoś może bądź nie może skorzystać z takiej dotacji?
Głównym warunkiem programu Czyste Powietrze, o którym warto pamiętać, jest próg dochodowy. Są trzy progi dochodowe. Pierwszy podstawowy jest do 135 tysięcy dochodu za rok.
Okej. Przepraszam, żebyśmy zrozumieli. 135 tysięcy dochodu rocznego. I to jest próg, który mówi, o czym on decyduje.
O tym, czy możemy w ogóle skorzystać z dotacji Czyste Powietrze.
Okej, czyli to jest jakby podstawowa taka kwalifikacja. Powyżej 135 tysięcy nie możemy się ubiegać z tego programu o dofinansowanie, poniżej możemy. O wartości to o tym sobie porozmawiamy, w jakich wielkościach. Na pewno to będzie kluczowe pytanie, ponieważ no, czasami małżonkowie traktowani są jakby wspólnie, czyli teoretycznie 260 tysięcy nam się tutaj robi dochodu, a czasami rozdzielnie. To jest jakoś od czegoś zależne?
Jeśli beneficjent rozlicza się na picie z małżonką, no to wtedy dodaje się te dwa dochody i dzieli równo na dwa.
I one wtedy nie mogą przekroczyć, po podziale nie mogą przekroczyć tych 130 tysięcy.
Dokładnie.
Okej, to mamy wyjaśnione. I to jakby determinuje, no przypomnijmy, albo dostajemy, albo nie dostajemy. A teraz przejdźmy do tych jakby wielkości, o poziomie dofinansowania, który jest już jakby poniżej tego progu 130 tysięcy.
Więc tak, drugim progiem dochodowym jest tak zwany próg podwyższony. I tutaj, aby się zakwalifikować do tego progu, trzeba uzyskać takie zaświadczenie, na którym będzie przeciętny dochód na jednego członka gospodarstwa domowego. I w przypadku gospodarstwa wieloosobowego nie może ta kwota przekroczyć 1894 zł. W przypadku gospodarstwa jednoosobowego 2651 zł.
Okej, czyli kryterium dochodowe. 1800 na członka rodziny, jeżeli jest to wiele osób w gospodarstwie domowym i tam około 2,5 tysiąca, tak, jeżeli jest samodzielne gospodarstwo domowe.
Tak.
I o czym nam to w tym momencie mówi, jeżeli nie przekraczamy tego poziomu?
Na przykład w przypadku kosztu, jakim jest pompa ciepła o podwyższonej klasie efektywności energetycznej, tak jak w przypadku pompy THERMATEC, można uzyskać nawet 80% jakby zwrotu i ten koszt nie przekraczać będzie 28 100 zł netto.
Nie koszt, tylko tutaj dotacja.
Dotacja.
Dotacja. Okej, czyli jakby przy tych progach dochodowych do 80% i nie przekraczamy dotacji w wysokości 28 tysięcy złotych.
28 100 zł netto.
Okej, wspomniałaś tutaj bardzo istotną rzecz, ponieważ wspomniałaś o pompie o podwyższonej klasie efektywności energetycznej. Jakby mamy pompę, powiedzmy, standardową i pompę o podwyższonej klasie energetycznej. To jest uzależnione oczywiście od tej kategorii A z plusami. Wymagana jest dla 55 stopni dla podwyższonej klasy efektywności, A z dwoma plusami, tak?
Dokładnie.
Nasza pompa oczywiście jakby spełnia ten standard i to jakby należy kalkulować, że jeżeli będziemy sobie sprawdzali jakiekolwiek tabele, to bierzemy pod uwagę pompę o podwyższonej klasie efektywności energetycznej. Rozumiem. Pytanie jakby o pozostałe progi dochodowe i oczywiście wysokości potencjalnych dotacji.
Ostatni próg dochodowy nazywa się najwyższy. I tutaj mamy widełki w ilości 1090 zł w gospodarstwie wieloosobowym i 1526 zł w gospodarstwie jednoosobowym.
Na członka rodziny tam w tym wieloosobowym. I to się oczywiście wiąże z najwyższym poziomem dofinansowania.
Dokładnie. I tutaj procentowy udział jest 100%, ale kwota w przypadku pompy ciepła nie może przekroczyć 35 200 zł.
No ale to już całkiem sporo, to jakby 100% dofinansowania i 35 tysięcy złotych to mamy sfinansowane w 100%, tak?
Tak.
No to już całkiem, całkiem pokaźna kwota. No dobrze. Nie wspomnieliśmy o jeszcze jednym, bo mówiliśmy o progu podstawowym, czyli ten pomiędzy, tak? Czyli pomiędzy tą wartością tam 2,5 tysiąca złotych na członka rodziny, a tą wartością dochodową 130 tysięcy, czyli w zasadzie większość potencjalnych naszych użytkowników czy klientów będzie korzystać z tej dotacji na poziomie podstawowym. I jak ona wygląda w tym momencie?
W przypadku podstawowego poziomu to jest 55% i maksymalna kwota 19 400 zł netto dofinansowania.
Wciąż pokaźna wartość, wciąż stanowi to całkiem spory procent dofinansowania całej inwestycji. Świetnie, no, fajnie, że ten program się zmienił, bo i te poziomy procentowe dofinansowania i jakby ten próg w ogóle został podwyższony, bo w poprzedniej edycji to było 100 tysięcy złotych, prawda?
Dokładnie, tak.
Okej, czyli program powiedzmy najbardziej popularny, najbardziej powszechny, są w nim środki, bo to jest kluczowe.
Tak.
I chyba pieniędzy nie zabraknie z tego co wiem, bo wartość, która została przeznaczona na to wsparcie jest spora. Pojawiła się nowa ciekawa rzecz i to tak tylko może wspomnielibyśmy na ten temat, ponieważ rozmawiamy o pompach ciepła, natomiast w tym najniższym progu do czystego powietrza możemy również podpiąć instalację fotowoltaiczną, prawda?
Dokładnie.
I w tym najniższym progu to jest taka totalna nowość. Jak to wygląda? Tam jest też spore dofinansowanie do fotowoltaiki.
Też 100% kwalifikowalności kosztów na poziomie 15 tysięcy maksymalnie.
Czyli dla tych osób o tym najniższych dochodach w zasadzie możemy mieć w 100% sfinansowaną fotowoltaikę za 15 tysięcy złotych i pompę ciepła do 35 tysięcy złotych również w 100%, tak?
Dokładnie.
To nieźle. Asiu, może w takim razie przejdziemy do drugiego programu. No niezwykle ciekawy, no z tego względu, że wcześniej potencjalni użytkownicy nie byli objęci tym programem, czyli nowe domy, klienci indywidualni, tak, którzy zdecydowali się na to, żeby swój dom ogrzewać pompą ciepła. No jest to taka zachęta, żeby już montować pompy ciepła do nowych obiektów. No jakie tu są warunki? Są jakieś ograniczenia? Jakie mamy wysokości potencjalnych dofinansowań?
Generalnie jeśli chodzi o procentowy udział kosztów w tym programie, to jest od 30 do 45%, nie więcej niż 7 tysięcy dotacji można.
7 tysięcy złotych.
Tak.
W zasadzie wydaje mi się, że powinniśmy się skoncentrować tylko na tej kwocie, bo to nie jest tak duże dofinansowanie, żebyśmy na poziomie inwestycyjnym mogli przekroczyć tą wartość, czyli dostajemy w pewnym sensie i tak maksymalnie 7 tysięcy, no i w pewnym sensie minimalnie 7 tysięcy.
Dokładnie.
No, tak czy inaczej, no jeszcze 2 lata temu ktoś, kto decydował się na ogrzewanie nowego domu, nie miał takiej możliwości, po prostu inwestycja była w pełni finansowana przez inwestora. Asiu, to może przejdziemy do trzeciego programu, który w zasadzie jest totalną nowością, został wprowadzony w tym roku. Trochę zaskakujący, bo do tej pory przede wszystkim skierowany do wsparcia instalacji fotowoltaicznych. Kwotą, znaczy budżet obejmuje w tej chwili również pompy ciepła. Program Mój Prąd 5.0. Co tutaj jest charakterystycznego? Kto tu jest najważniejszym potencjalnym beneficjentem?
Beneficjentem jest właściciel budynku jednorodzinnego, który ma podpisaną umowę z dostawcą energetycznym.
Mhm. Ale rozumiem, ponieważ Mój Prąd od swojego początku zakładał wsparcie instalacji fotowoltaicznych, tu jest to też warunkiem, tak? Czyli musi być fotowoltaika, żeby można było skorzystać z dotacji na pompę ciepła, tak?
Dokładnie. Warunkiem jest posiadanie w poprzednich latach instalacji fotowoltaicznej, na której jeszcze się nie dostało dofinansowania lub nie załapało się na poprzedni program i moc instalacji fotowoltaicznej to jest od 2 kW do 10 kW.
Mhm. Czyli w związku z tym, że ta fotowoltaika w tym programie jest niezwykle istotna, to może jakby sobie to tak na czynniki pierwsze rozbierzemy. Czyli przede wszystkim tak, jeżeli ktoś posiada instalację fotowoltaiczną już, założył ją w latach poprzednich, o wielkości pomiędzy 2 a 10 kW, czyli ani mniejsza, ani większa, może skorzystać z dofinansowania na pompę ciepła, ale z tego co wiem, musi przejść na inny system rozliczania, tak?
Tak, dokładnie. Jeśli jest w starym systemie net metering,
Czyli ten taki system prosumencki, że 20% energii się jakby oddawało za zmagazynowanie, 80% można było odebrać, to z tego trzeba będzie zrezygnować i przejść na ten nowy system.
dokładnie, na nowy system net billing. To jest jakby podstawowa informacja kluczowa.
Mhm. Ale wspomniałaś też coś o tym, że jeżeli nie otrzymaliśmy dofinansowania, no ale bardzo często jakby do tych systemów ten Mój Prąd już kiedyś do tej fotowoltaiki został udzielony. Czy to jest przeszkoda? Jeżeli ja dostałem na fotowoltaikę z mojego prądu, a teraz chciałbym przejść na net billing i otrzymać pieniądze na pompę ciepła, to to jest możliwe, czy...
Jest możliwe, z tym, że no wtedy tylko i wyłącznie bierzemy pod uwagę ten dodatkowy koszt, czyli powiedzmy pompa ciepła.
Czyli nie dofinansowujemy jeszcze raz fotowoltaiki, tylko zmieniamy system rozliczania i bierzemy pieniądze na pompę ciepła.
Tak, tak.
No ale znowu obejmujemy jakby kolejną pulę potencjalnych inwestorów, no bo nie musimy wymieniać starego źródła ogrzewania, czyli powiedzmy użytkownicy gazu czy ogrzewania elektrycznego, powiedzmy, tak, którzy chcieli zmienić i zamontować sobie pompę ciepła, w tej chwili mają możliwość uzyskania dotacji z programu Mój Prąd.
Mhm.
Oczywiście cały czas wracamy do tej fotowoltaiki. Okej, to jakby dotyczyło tych użytkowników, którzy już mieli fotowoltaikę, ale ci, którzy teraz ją chcą zamontować, oczywiście już tylko i wyłącznie na zasadach net billing, czyli tego nowego systemu rozliczania, również mogą wziąć w tym udział.
Mhm. Oczywiście.
Czyli też warunek pomiędzy 2 a 10 kW instalacja?
Tak.
Coś jeszcze, czy tylko to? Pomiędzy 2 a 10 montuję nową instalację, mam prawo skorzystania z dodatkowego dofinansowania pompy ciepła.
Tylko to.
Okej, świetnie. Tu nie ma żadnego rozgraniczenia na pompę o podwyższonej klasie efektywności czy mniejszej. Tu nie bierzemy tego pod uwagę.
Nie. Nie.
Ale nasza pompa tak czy inaczej jest pompą o podwyższonej klasie efektywności energetycznej, mimo że w tym programie nie ma to aż takiego znaczenia.
Tak.
Ma to jednak znaczenie dla konsumpcji energii przez pompę ciepła. W porządku. Czyli mamy omówione krótko trzy programy. No z tego nowego jeszcze na pewno naszych oglądających interesują wartości. Tam powiedzieliśmy sobie o wysokościach dofinansowania. Jak to wygląda w programie Mój Prąd, czyli dofinansowanie na pompę ciepła.
W przypadku tego poziomu dofinansowania to jest 50%, maksymalnie 19 400 na pompę ciepła.
Okej, czyli nie więcej niż 50% i nie więcej niż 19 400 wyłącznie na pompę ciepła.
Dokładnie.
Dodatkowe dotacje, które dotyczą fotowoltaiki, w ogóle nie bierzemy ich pod uwagę. To są osobne środki przeznaczone na tą inwestycję.
Mhm.
Czy tu jest jakieś kryterium dochodowe?
Nie.
Nie ma. Czy jest możliwość, bo to jest takie pytanie, bo Mój Prąd daje trochę więcej możliwości w kontekście samych kwalifikowanych kosztów, czyli na przykład możemy sobie zamontować baterię, magazyn energii. W czystym powietrzu jest ta fotowoltaika, ale tych baterii już nie ma, prawda?
Mhm. Mhm. Tak.
Czy wobec tego takie programy ze sobą możemy łączyć, że na fotowoltaikę weźmiemy sobie z mojego prądu, jeżeli wymieniamy stare źródło ogrzewania, to jednak skorzystamy z czystego powietrza. Czy jest to możliwe, żebyśmy sobie te programy w jakimś sensie połączyli?
W przypadku kosztu mikroinstalacji i generalnie kosztów tych samych, w przypadku dotacji Mój Prąd i Czyste Powietrze nie ma możliwości łączenia.
No, gdybyśmy chcieli z tego i drugiego źródła dostać na to samo, tak? Czyli nie możemy dublować dotacji do pompy ciepła i do fotowoltaiki.
Tak. Tak. Ale w przypadku innych kosztów kwalifikowalnych jak najbardziej jest możliwość.
Czyli to jest kwestia tak naprawdę zastanowienia się, najpierw przeanalizowania swoich dochodów, tego, czym dysponujemy, czy będziemy wymieniać kocioł, czy mamy już nowe rozwiązanie, czy chcemy zmienić system rozliczenia, jeżeli już fotowoltaikę mamy, czy chcemy ją zamontować.
Mhm.
To wszystko musimy wziąć pod uwagę i wybrać program, który będzie no, dla mnie, tak?
Tak.
Dla inwestora, który decyduje się na montaż pompy ciepła. Mam jeszcze takie pytanie odnośnie tego programu, o którym powiedzieliśmy najmniej, czyli programu Moje Ciepło, bo tutaj czy ja mogę dostać 7 tysięcy, no ale teoretycznie mogę dostać więcej z mojego prądu. To jakby, a tu coś możemy połączyć, czy też raczej wybieramy jeden lub drugi program?
Też trzeba wybrać.
Mhm. Czyli jeżeli okazałoby się, że w nowo budowanym domu decydujemy się na fotowoltaikę, to bardziej korzystne wydaje się być skorzystanie jednak mimo wszystko z mojego prądu niż z mojego ciepła.
Tak, tak, dokładnie.
Gdybyśmy jednak fotowoltaiki nie chcieli montować, no to z mojego ciepła możemy dostać tak czy inaczej 7000 złotych.
Mhm. Tak.
Jest to trochę skomplikowane, trzeba przyznać, bo trzeba dobrze przeanalizować wszystkie programy. Zachęcamy do tego. Jeżeli będą pytania, piszcie, chętnie odpowiemy, pomożemy, jeżeli są jakieś środki i możemy ten nasz nakład inwestycyjny no nieco zmniejszyć na pompę, instalując pompę ciepła, to jesteśmy pomocni. Zapraszamy do komentarzy, oby przysłużyły się jak największej liczbie potencjalnych beneficjentów. Dziękujemy.